Witajcie, pomidorki nasze już posadzone. Życzymy Wam za nią udanych grilli, wypoczynków sezonu majówkowego, grillowego. Także życzymy Wam wszystkiego dobrego. Tylko się nie przejedźcie, a my chcemy Wam pokazać, jak już Ania posadziła tutaj pomidorki. Napracowała się niesamowicie przy tym. No wyglądają marnie, powiem szczerze, tak nie do końca marnie, ale najlepiej nie wyglądają, tak? Każdy to widzi. Ale powiem Wam, dam Wam gwarancję, że za tydzień, dwa nagram jeszcze kolejny filmik i nie poznacie tych po prostu. O, zobaczcie, krzewuszka już kwitnie. Jak fajnie, prawda? Kiwi też się przyjęło, tak troszkę opadło, ale się podniosło. Hibiskusy się przyjęły, zobaczcie. Winorośle. Dobra, dalej pomidorki, bo się zeszłem trochę z tematu. Kolejne odmiany. Odmian bardzo dużo. Nie wiem, czy dwieście, czy, czy ile tam to już Ani trzeba by było zapytać. Bardzo ładnie tu Ania korą wyłożyła, wyściółkowała, bo naprawdę tej wody jest cały czas, ile byśmy nie lali w szklarni, to jest za mało. Więc bez ściółki to jest w ogóle tragedia. Ściółeczka nam ładnie tą wodę akumuluje, oddaje tą wodę, zabezpiecza przed parowaniem i jest wszystko elegancko. Także taki króciutki filmik. Chwali pościg. Wracajcie do waszych grillków, do waszych e, imprez. Także do następnego filmiku. Cześć.